Imagine, że budzisz się o świcie, kiedy światło dopiero zaczyna muskać krawędzie zasłon, a powietrze pachnie ciszą, jakby cała rzeczywistość na moment zatrzymała oddech. Wychodzisz na korytarz, stawiając powolne kroki i czujesz, że nogi, choć wiernie niosły cię przez dziesięciolecia, zaczynają dawać sygnały, których wcześniej nie znałeś. To drobne mrowienie w łydce, ten charakterystyczny chłód biegnący od kolana do stopy, wrażenie, że krew nie płynie tak jak kiedyś. Wraz z wiekiem wszystko, co do tej pory działało niezauważalnie, zaczyna mówić coraz wyraźniej, a ja jako lekarka widziałam to w oczach setek mężczyzn po sześćdziesiątce. To nie jest tylko kwestia fizjologii, to jest opowieść o życiu zapisanym w ciele. Każdy z nich opowiadał mi historię o tym samym poczuciu, że coś powoli wygasa, że energia, która kiedyś budziła się sama, teraz potrzebuje impulsu, bodźca, właściwego ruchu. Dlatego właśnie chcę Ci dzisiaj pokazać miejsce w Twojej nodze, którego prawdopodobnie nigdy nie doceniłeś, a które może zmienić więcej niż myślisz. Zanim jednak do niego dotrzemy, pozwól, że opowiem Ci coś, co tłumaczę niemal każdego dnia. Wyobraź sobie zwykłą ogrodową mangueirę, prostą, zieloną, niczym nie wyróżniającą się rurę, którą każdy ma przy domu. Kiedy woda płynie swobodnie, nachyla się ona lekko, skręca, opiera o kamień czy gałąź, ale mimo to strumień dociera tam, gdzie powinien. Jednak wystarczy jeden pełniejszy zakręt, jedno przygniecenie, by przepływ zaczął słabnąć. Widzisz wtedy, jak woda pulsuje, jakby walczyła o to, by przejść dalej. Dokładnie to samo dzieje się z naczyniami w twoich nogach i w całym ciele. I choć ten obraz może wydawać się banalny, ma w sobie niezwykle głęboką prawdę. Bo krew, by dotrzeć tam, gdzie powinna, potrzebuje przestrzeni, ruchu i drożności. Ale jest jeszcze jedna analogia, której używam szczególnie wtedy, kiedy tłumaczę mechanizmy krążenia u mężczyzn po sześćdziesiątce. Wyobraź sobie miasto o świcie, kiedy dopiero zaczyna się ruch uliczny. Sygnalizacja działa, ale niektóre skrzyżowania są jeszcze przygaszone, niektóre drogi mniej uczęszczane. W centrum ruch zaczyna narastać, a na obrzeżach wciąż panuje półsen. Krążenie u wielu mężczyzn wygląda właśnie tak. Serce pompuje. Ale niektóre ulice pozostają ospałe, nieaktywne, jakby potrzebowały impulsu, żeby się przebudzić. Tym impulsem jest ruch, ale nie byle jaki, tylko ten precyzyjny, o którym zaraz ci opowiem. Bo zgodnie z tytułem, dziś pokażę ci obszar nogi, który aktywuje krążenie, a o którym naprawdę mało kto wie po sześćdziesiątce. A to, co tam się dzieje, ma znaczenie nie tylko dla twojej nogi, ale dla funkcjonowania całego układu naczyniowego, w tym także miejsc, które z wiekiem zaczynają działać słabiej, w tym tych najbardziej wrażliwych na niedokrwienie. Chodzi o strategiczny punkt na przyśrodkowej stronie uda, mniej więcej na linii biegnącej od pachwiny do środka kolana, w miejscu, gdzie mięsień smukły i przywodziciele stykają się jak dwie ścieżki przecinające się pod kątem.
To miejsce jest niepozorne, ale przebiegają tam gałęzie tętnicy udowej oraz sieć naczyń limfatycznych, które działają jak pompa wspierająca odpływ i powrót krwi. I to właśnie tu ruch, odpowiednio wykonany, działa jak włącznik. Nie jest to magia, nie jest to trik z internetu, to czysta fizjologia, na którą reaguje absolutnie każdy mężczyzna, niezależnie od wieku. Zanim jednak opowiem Ci, jak dokładnie wykonać ten ruch, pozwól, że zdradzę Ci mechanizm, który za tym stoi. To, co nazywam aktywacją krążenia, jest w rzeczywistości połączeniem trzech procesów: pobudzenia receptorów głębokich, ucisku na żyłę odpiszczelową oraz dynamicznego rozciągnięcia tkanki mięśniowej, która z wiekiem staje się sztywniejsza, mniej elastyczna i mniej reaktywna. Kiedy łączysz te trzy elementy, dzieje się coś, czego wielu mężczyzn nie spodziewa się po tak niepozornym fragmencie nogi. Krew dosłownie zaczyna płynąć głębiej, mocniej, cieplej. Wielu pacjentów mówiło mi, że pierwsze co czują, to nagłe ocieplenie skóry, jakby ktoś od środka włączył ukrytą grzałkę. I właśnie dlatego ruch, o którym mówię, nie jest przypadkowy. To połączenie akupresury i krótkiej aktywacji mięśniowej, którą można zrobić rano, wieczorem, a nawet siedząc przy biurku. Wyobraź sobie, że unosisz delikatnie nogę i układasz ją tak, aby była rozluźniona. Potem kierujesz dłoń na wewnętrzną część uda, mniej więcej trzy cztery szerokości palców od pachwiny. Gdy naciskasz tam palcami, nie chodzi o siłę, ale o precyzję. To musi być powolny, głęboki ucisk, który nie boli, tylko daje uczucie lekkiego, rozchodzącego się ciepła. W tym momencie bierzesz wolny, powolny wdech nosem, a kiedy wydech zaczyna wypływać z twoich ust, wykonujesz bardzo subtelny ruch odsunięcia nogi na zewnątrz, jakbyś chciał otworzyć biodro o kilka centymetrów. To właśnie ta kombinacja ucisku i mikroruchu tworzy efekt, który aktywuje przepływ. Kiedy tłumaczę to pacjentom, zawsze proszę ich, aby nie myśleli o tym jak o ćwiczeniu, ale raczej jak o odczuciu. Bo gdy wykonasz to dobrze, poczujesz najpierw ciepło, potem lekkość, a potem coś, co wielu mężczyzn opisuje jako płynność. To wrażenie, że noga przestaje być ciężka i ospała, a staje się częścią ruchomego, żywego układu. W niektórych przypadkach pacjenci mówią mi o delikatnym mrowieniu w stopie, które świadczy o pobudzeniu mikrokrążenia, a to jest dokładnie ten moment, na który czekamy. Oczywiście, jak każda technika, ta także ma swoje naturalne warianty. Niektórzy mężczyźni czują więcej ciepła, inni więcej rozciągnięcia, niektórzy robią ruch bardziej płynny, inni bardziej pulsacyjny. Ważne, by nie popadać w przesadę.
Najczęstszy błąd, który widzę, to nadmierne napinanie uda, jakby mężczyzna chciał pomóc sobie siłą. Paradoks polega na tym, że im bardziej napinasz mięsień, tym mniej skutecznie działa ucisk. Drugi błąd to zbyt szybki ruch. Tu wszystko odbywa się w tempie powolnym, niemal medytacyjnym. Trzeci? Zbyt płytki oddech, przez co ciało nie wchodzi w tryb regeneracji i rozluźnienia. Gdy łączysz ruch, ucisk i oddech, stymulujesz nie tylko naczynia, ale też nerw błędny, który odpowiada za głęboką relaksację i równowagę układu krążenia. Kiedy pacjenci wracają do mnie po trzech dniach, często mówią o pierwszych subtelnych zmianach. Nogi stają się cieplejsze, łatwiej im wstać rano, ustępuje to charakterystyczne uczucie ciężkości, które wielu mężczyzn uznaje za normalne po sześćdziesiątce. Po tygodniu niektórzy zaczynają zauważać, że wieczorne puchnięcie kostek jest mniejsze, a temperatura stóp bardziej wyrównana. Po trzech tygodniach pojawia się efekt, który uważam za jeden z najważniejszych – poprawa krążenia w obszarach, które dla wielu mężczyzn są tematem tabu. To, co dzieje się w udzie, ma bezpośredni wpływ na dopływ krwi do okolic miednicy i penisa, bo sieć naczyń jest jednym systemem, a aktywacja jednego odcinka poprawia funkcjonowanie kolejnych. Po sześciu tygodniach część moich pacjentów zgłasza poprawę nie tylko w nogach, ale też w energii życiowej, jakości snu, a nawet w samopoczuciu emocjonalnym. Jednym z moich pacjentów był Marek, siedemdziesięciolatek, były kierowca ciężarówek. Przyszedł do mnie, bo od dawna czuł, że jego nogi żyją osobnym życiem. Zimne, ciężkie, jakby stale o krok za nim. Po kilku dniach ćwiczeń powiedział mi, że po raz pierwszy od lat obudził się bez tego lodowatego uczucia w stopach. Innym pacjentem był pan Władysław, mężczyzna bardzo aktywny, który jednak skarżył się na szybkie męczenie się przy chodzeniu. Po miesiącu stosowania ruchu zauważył, że podczas spacerów jego nogi zaczynają współpracować, jak to ujął, a nie walczyć z każdym krokiem. Z kolei pan Henryk, sześćdziesięciopięciolatek, którego namówiła żona, opowiadał mi później, że poprawa krążenia przełożyła się na zupełnie nieoczekiwany efekt w sypialni. Znowu poczuł się pewniej i młodziej. I choć każdy z nich miał inną historię, wspólnym mianownikiem było jedno – aktywacja miejsca, o którym wcześniej nie mieli pojęcia. Warto też wspomnieć o technikach, które naturalnie łączą się z tym ruchem. Niewielkie, powolne krążenia stopy, delikatne, naprzemienne rozciągnięcie pachwin, a nawet wolne, świadome chodzenie po miękkim podłożu potęgują efekt. Ciało działa jak system naczyń połączonych. Gdy jedno miejsce zaczyna pracować lepiej, kolejne podążają jego śladem. Ale jednocześnie podkreślam zawsze, by unikać zbyt mocnych ucisków, siniaków, długotrwałego zatrzymywania oddechu czy ćwiczenia przy ostrym bólu, to sygnały, że technika jest wykonywana niewłaściwie.
Kiedy kończymy cały proces, często widzę w oczach moich pacjentów tę samą mieszankę ulgi i niedowierzania, że coś tak prostego mogło przynieść tak realne efekty. I właśnie dlatego mówię to teraz także tobie. Ciało po sześćdziesiątce nie potrzebuje ekstremalnych metod, potrzebuje precyzji, świadomości i ruchu, który szanuje to, przez co przeszło. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film. Jakby zawsze czekało na ten moment, w którym ktoś wreszcie pozwoli mu działać tak, jak zostało stworzone. Bo kiedy patrzę na mężczyzn po sześćdziesiątce, widzę nie tylko ich historię, ale też ogromny potencjał, który wciąż w nich drzemie. Wbrew temu, co wielu z nich myśli, krążenie nie musi słabnąć z każdym rokiem. Tak jak nie musi słabnąć energia, witalność ani zdolność do głębokiej, pulsującej obecności we własnym ciele. Wystarczy czasem odkryć właśnie ten jeden punkt, ten jeden ruch, który przywraca harmonię między tym, co odczuwasz, a tym, co dzieje się w twoich naczyniach. Kiedyś, podczas wizyty, jeden z moich pacjentów, pan Roman, sześćdziesięciosiedmioletni mężczyzna o siwych brwiach i dłoniach spracowanych jak dłonie rzeźbiarza, powiedział mi, że nigdy nie myślał o swoich nogach jako o źródle czegokolwiek więcej niż tylko możliwości chodzenia. A jednak po dwóch tygodniach wykonywania tej techniki spojrzał na mnie i z uśmiechem przyznał, że pierwszy raz od dawna poczuł, jakby maczne serce dotarło aż do stóp. To jego słowa, nie moje. I pamiętam je do dziś, bo dokładnie opisały to, co dzieje się biologicznie. Poprawa napływu krwi w dolnych partiach ciała wspiera cały układ i wpływa nawet na serce, które dzięki temu pracuje w sposób bardziej zrównoważony. Nie chodzi tutaj o cud, o sekret ukryty przez wieki, ale o reakcję organizmu, który na bodźce mechaniczne odpowiada w sposób zadziwiająco przewidywalny. W momencie, kiedy naciskasz właściwe miejsce i łączysz to z ruchem oraz oddechem, naczynia rozszerzają się, a ich ściany stają się bardziej elastyczne. To ważne, bo elastyczność naczyń to jeden z największych czynników młodości układu krążenia. Mężczyźni po sześćdziesiątce często tracą tę elastyczność przez siedzący tryb życia, stres, niewystarczające nawodnienie i naturalny spadek hormonów. Dlatego właśnie tak wielu z nich czuje ciężkość nóg, zimne stopy, mrowienie czy nawet skurcze nocne. Ta technika działa na to jak impuls, który przypomina naczyniom, że potrafią jeszcze pracować pełną siłą. Kiedy w gabinecie pokazuję pacjentowi ten ruch pierwszy raz, mówię mu zawsze jedno: nie walcz z własnym ciałem, współpracuj z nim. Bo widziałam zbyt wielu mężczyzn, którzy próbowali robić wszystko na siłę, jakby ich ciało było maszyną wymagającą mocnego szarpnięcia, by się uruchomić.
Tu nie ma miejsca na siłę. Kiedy dotykasz tego punktu na udzie, twoje palce powinny raczej słuchać niż naciskać. Powoli schodzisz w głąb tkanek, czując ich strukturę, aż znajdziesz to miejsce, które reaguje najdelikatniejszym rozluźnieniem. Wtedy dopiero oswajasz oddech, pozwalasz mu płynąć głęboko i kierujesz nogę lekko na zewnątrz. Tak subtelnie, że osoba stojąca obok mogłaby nawet nie zauważyć ruchu. To mikrootwarcie miednicy i aktywacja mięśnia smukłego, które razem tworzą efekt, jakbyś otworzył zablokowaną bramę. Często mówię moim pacjentom, że jeśli czują w tym miejscu lekkie pulsowanie pod palcami, to znak, że trafili dokładnie tam, gdzie trzeba. Jeśli czują ciepło, jeszcze lepiej. A jeśli pojawia się wrażenie, jakby krew rozpływała się po nodze z większą swobodą, to znaczy, że układ zareagował. To nie jest skomplikowane ćwiczenie, ale wymaga wprawy, bo każdy organizm ma swoje indywidualne niuanse. Dlatego niektórzy mężczyźni potrzebują kilku dni, by poczuć pierwsze zmiany, a inni niemal od razu doświadczają różnicy. Wspominam teraz pacjenta, który przyszedł do mnie z problemem nawracających skurczów łydek w nocy. Pan Jerzy, sześćdziesiąt dziewięć lat, mówił, że budziły go tak gwałtownie, jakby ktoś wbijał mu nóż od środka. Leki magnezowe, nawodnienie, suplementy, nic nie pomagało. Dopiero kiedy nauczył się świadomie aktywować ten punkt na udzie przed snem, skurcze zaczęły ustępować. Po trzech tygodniach powiedział mi, że jego nogi pierwszy raz od lat zapomniały o bólu nocnym. To było niezwykle wzruszające, bo widziałam, jak bardzo zmęczenie i brak snu odbierały mu poczucie bezpieczeństwa. Ważne jest, by nie traktować tej techniki jako czegoś, co działa w próżni. To element większej układanki, w której ciało potrzebuje harmonii między ruchem, oddechem i świadomością. Dlatego zawsze zachęcam, by włączać do codzienności również krótkie, powolne spacery. Najlepiej o różnych porach dnia, żeby nogi nauczyły się pracować w zmiennych warunkach. Ważne jest również, aby nie przeciążać się. Ciało po sześćdziesiątce nie lubi nagłych szarpnięć ani długiego stania bez ruchu. Znam wielu mężczyzn, którzy próbowali przyspieszyć efekty i kończyło się to bólem pachwiny albo napięciem odcinka lędźwiowego. Wszystko, co robisz dla krążenia, powinno być odpowiedzią na sygnały, nie poganianiem ich. Jednocześnie wiem, jak wielu mężczyzn w tym wieku unika rozmów o krążeniu, bo kojarzy im się ono z czymś wstydliwym, albo z problemami z sercem, albo z obniżającą się sprawnością seksualną. A przecież to wszystko są aspekty jednego systemu. Kiedy nogi zaczynają lepiej pracować, poprawia się dopływ krwi do miednicy. Kiedy aktywuje się miednica, poprawia się funkcjonowanie nie tylko pęcherza, ale też okolic, o których mężczyźni najczęściej wolą nie mówić. Dlatego czasem mówię pacjentom pół żartem, pół serio, że ta technika potrafi uruchomić nie tylko krążenie nóg, ale i pewność siebie. Pewnego dnia w gabinecie siedział przede mną pan Zbigniew, sześćdziesiąt sześć lat, emerytowany stolarz. W dłoniach obracał czapkę, jakby miał za chwilę wyjść na scenę i wygłosić przemówienie.
W końcu podniósł wzrok i powiedział: Pani doktor, ja nawet nie wiedziałem, że moje ciało może się jeszcze tak obudzić. Użył słowa obudzić, nie działać. I to był najpiękniejszy moment całej wizyty, bo właśnie o to chodzi. O przebudzenie czegoś, co w nas drzemało. Oczywiście zawsze są sytuacje, kiedy mówię pacjentom, by byli ostrożni. Jeśli ktoś ma świeże zakrzepy, zaawansowaną neuropatię czy ostre stany bólowe w pachwinie, technikę trzeba dostosować lub odłożyć. Nie jest to metoda dla osób, które mają aktywne stany zapalne, wysoką gorączkę czy poważne choroby naczyń, które wymagają innego leczenia. Ale w zdecydowanej większości przypadków, szczególnie u mężczyzn, którzy po prostu zaczęli odczuwać skutki siedzącego trybu życia, stresu, spadku kondycji i naturalnych procesów starzenia, ta technika działa jak delikatny, a jednocześnie bardzo skuteczny impuls. Kiedy kończę rozmowy z moimi pacjentami, zawsze podkreślam jedno. Ciało po sześćdziesiątce jest jak ogród, który przeszedł przez wiele sezonów. Nie potrzebuje gwałtownych burz ani ciężkiego sprzętu. Potrzebuje świadomego, czułego ogrodnika, który wie, gdzie dotknąć, by przywrócić przepływ życia. I kiedy odkrywają, że wystarczy jeden ruch, jeden punkt na nodze, aby rozjaśnić cały system krążenia, widzę w nich coś, czego nie da się zmierzyć żadnym badaniem. Widzę powrót nadziei. Dlatego proszę cię teraz, jeśli siedziałeś przez cały ten film nieruchomo, spróbuj choć na chwilę położyć dłoń na wewnętrznej stronie uda i poczuć to miejsce. Nie jako zadanie, nie jako ćwiczenie, ale jako pierwszy krok w stronę lepszego czucia własnego ciała. Bo jeśli dasz sobie szansę, jeśli dasz szansę swoim naczyniom, one ci odpowiedzą. A jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film.